Witamy ponownie na naszym kanale Kowalikowe. I dzisiaj ponownie zabieramy się za unboxing. Tym razem
Tym razem będzie to dodatek do wyprawy do El Dorado. To jest pierwszy dodatek Demony dżungli. I co? Zobaczymy, co jest w środku.
zobaczymy, co jest w środku. Tym razem mamy ze sobą nożyczki, na pewno się przydadzą.
No, na pewno do kart.
Na pewno do kart. Dobrze.
Małe pudełeczko, nie zajmuje dużo miejsca. No i standardzik, instrukcja.
Mhm.
Nie jest jakaś długa, tu pewnie bardziej opisane różne moduły. O proszę, i mamy nowe trasy do El Dorado, fajnie.
Mhm. A, nowe ułożenia, tak? To są chyba... Mhm. Mhm.
To, to mi się już podoba.
Mhm.
Nowe plansze, oczywiście dwustronne.
Mhm. Czyli trzy dodatkowe, tak?
To są tak, tu są też te pola jak klątwy chyba.
Mamy do... Mhm.
Tu mamy żetony klątwy i to jest chyba tak zwana baza. To będzie trzeba zerknąć w instrukcji, o co chodzi z tą bazą.
Mhm.
Ona też jest dwustronna.
Mhm.
Tu mamy żetony jaskiń, dodatkowe żetony oraz dwie blokady.
Mhm. Dwie dodatkowe.
To fajnie.
Mhm.
To też trochę będzie można wydłużyć rozgrywki. O, proszę. Torebki strunowe.
Mhm. O, to się przydaje zawsze właśnie na kartę.
Karty.
I kartę, tak? O, jest ciekawa grafika. Dobrze. A, to już nawet chyba...
Czekaj, właśnie.
O, tutaj niepotrzebne dzisiaj nożyczki, bo już jest rozpoczęta folia, żeby móc łatwo zdjąć.
Tak powinni wszędzie robić.
Mhm. Zbieram.
No, mamy tu jakieś karty promocyjne.
Mhm. Aha, tutaj te... Dobra, żeby skorzystać z promocji, okej.
No, jest trochę tych kart.
No są dwa rodzaje, tak? Bo to są...
To są jakieś, nie wiem, jakieś, może to są te klątwy karty.
Aha, klątwy.
Zobaczymy w trakcie rozgrywki. No i dodatkowe karty.
Mhm, które można zakupić.
Dokładnie, jest tego sporo. Sporo.
Mhm.
A są też bohaterowie.
Mhm.
O, jakaś dodatkowa mechanika, to będzie trzeba przetestować.
Mhm. No, potem mamy też instrukcję, zapoznamy się z nią i będziemy grać.
No i jakieś karty dodatkowe. List polecający. No, przetestuję się w trakcie rozgrywki.
Mhm, przetestuję się w trakcie. No to widzę, że też jest e, taka naklejka właściciel gry, tak? Żeby sobie podpisać, kto jest właścicielem tej gry.
To co, dzisiaj szybki unboxing akurat, nie było dużo zawartości, ale za chwilę też pokażemy e, bliżej e, poszczególne elementy. No i co, zapraszamy do rozgrywki, e, do obejrzenia e, filmu, który, który właśnie pokaże, jak, e, jak w taką e, podstawę, ale i właśnie też e, w grę z tym dodatkiem, tak, z dodatkiem e, grać.
Z dodatkami.
Mam nadzieję, że do zobaczenia.
Do zobaczenia.